Test tej kamerki zrobiłem ostatnio, to jest Insta One R, taka dość ciekawa kamerka sportowa, bo mamy tutaj jednocalową matrycę, więc jeśli tego jeszcze nie widzieliście, to w opisie macie film. A teraz przejdźmy do tematu. Wygląda na to, że Hubsan próbuje ratować sprzedaż swoich dronów poprzez wypuszczenie nowej wersji, tym razem Hubsan Zino 2 Plus. No i o ile Hubsana Zino, tą jedynkę, taką najstarszą, można było usprawiedliwiać w wielu kwestiach, głównie ze względu na swoją cenę, tak Hubsan Zino 2, delikatnie mówiąc, nie przypadł mi do gustu. Zaporowa cena, kiepska jakość wykonania i te same problemy, które widzieliśmy już w jedynce. Ja wiem, oni trafili na bardzo ciężki okres, w sensie na świecie, ogólnie na wypuszczenie produktu, bo preordery zaczęły się gdzieś tam chyba w grudniu, no i w styczniu wiadomo, co się zaczęło na świecie. Nazbierali tych preorderów nie wiadomo ile, no i zamknęli im fabrykę. No i potem jak tą fabrykę otworzyli, no to tych zamówień już mieli tyle nazbierane, że trzeba było szybko wypuszczać kolejne i całkowicie chyba pominęli kontrolę jakości. Ale o ile pierwsze sztuki można było tak usprawiedliwiać, to nie wiem, czy pamiętacie z mojej recenzji, ja swoją zamówiłem dopiero w sierpniu, no w sensie wtedy ją też otrzymałem. No i wtedy te wszystkie mankamenty powinny być już załatwione, no ale niestety zarówno jakość wykonania, jak i software nadal pozostawiały wiele do życzenia. Cena Hubsana Zino 2 powoli spada do takiej, jaka powinna być od początku. Ja nadal twierdzę, że to nie powinno być więcej jak jakieś 1100 zł. Aktualnie na niektórych promocjach można go wyrwać nawet za 1650 zł, co nadal uważam jest dość dużo, ale jeśli nie widzieliście mojej recenzji tego Hubsana Zino 2, to tutaj w karcie możecie sobie zobaczyć. A teraz przejdźmy do porównania dwójki do dwójki plus. Wymiary, obudowa, matryca, tutaj wszystko jest praktycznie bez zmian, poza kilkoma kosmetycznymi detalami. Zatem jakie mamy tutaj różnice? Po pierwsze, dwójka operowała podglądem na żywo za pomocą systemu LIS 2.0, natomiast nowa wersja mamy SyncLIS. W teorii ma to nam zwiększyć zasięg z 8 do 9 km, oczywiście w idealnych warunkach i bez żadnych zakłóceń, czyli w praktyce nigdy. Gdy my testowaliśmy, to znaczy kolega kolegi testował zasięg Hubsana Zino 2, gdzie też mieliśmy obiecane 8 km, na obrzeżach miasta ten zasięg wyniósł, z tego co pamiętam, jakieś 1500 metrów. To przy jakichś tam nawet super wiatrach maksymalnie odlecicie na jakieś 3-4 km. Także czy to jest 8 km zasięgu na papierze, czy to jest 9, no to ja myślę, że tutaj nie ma większego znaczenia. Pytanie oczywiście, jak ten dron zachowuje się na bliższych odległościach, bo może tutaj też są pewne usprawnienia. Kolejna rzecz to odporność na wiatr. W dwójce mieliśmy level 5, a w Zino 2 Plus mamy tutaj już level 6. Nie do końca wiem, na jakiej podstawie oni to twierdzą, bo z tego co czytałem, zarówno bateria, jak i silniki się tutaj nie zmieniły. Być może jest to związane z oprogramowaniem, więc tu OK. I tak jak mówię, bateria jest identyczna, 3800 mAh, I pozwala na lot tym razem o jakieś 3 do 4 minut dłużej w porównaniu do poprzednika. Baterię możemy teraz ładować tak rzędowo dzięki takim nakładkom. Mamy również w tych nakładkach taki port USB, więc taką baterię możemy wykorzystać jako powerbank. Tu spoko. Matryca wciąż o wielkości 1,2 trzecie, zapewnia nam ten sam bitrate i ten sam klatkaż 4K 60 klatek. Choć teraz chwali się tutaj Hubsan trybem Night Mode. I to w zasadzie tyle, czyli podsumujmy. Na papierze mamy delikatnie lepszą odporność na wiatr, dłuższy zasięg lotu z 8 do 9 km, dłuższy ten czas lotu o jakieś 3 minuty, no i dodatkowo mamy ten tryb Night Mode. Nie do końca rozumiem politykę wypuszczania takich delikatnych zmian i nazywania tego nowym dronem, być może liczę na podobny hype, jaki był w grudniu. W każdym razie na stronie Hubsana za tę wersję Plus Hubsan życzy sobie jakieś $50 więcej. Ale gdy wejdziemy na jakieś inne strony niż Hubsan, czyli na przykład na jakiś Banggood czy Gearbest, gdzie non-stop są jakieś promocje, no to nagle ta różnica w cenie wychodzi blisko 1000 zł. No bo tak jak już mówiłem, Hubsana Zino 2 możemy kupić za jakieś 1600, 1500 nawet złotych, natomiast Hubsan Zino 2 Plus musimy zapłacić 2,5 tysiąca złotych. A jakie inne drony możemy kupić za 2,5 tysiąca złotych? No na przykład Parrot Anafi, DJI Mavic Air 1 i nieco taniej możemy kupić Xiaomi Fimi X8 lub na przykład DJI Mavic Mini. I teraz dlaczego twierdzę, że nowego Hubsana Zino 2 Plus nie warto kupować? Wszystkie te drony, które przed chwilą wymieniłem do 2,5 tysięcy złotych, mają dużo lepszą jakość wykonania, dużo lepszy ten user experience, prostsze update'y, prostsze użytkowanie, dużo lepszą precyzję lotu. No jedynie tutaj Xiaomi Fimi wypada delikatnie gorzej od Parrota czy DJI, ale wciąż lata świetnie. Dlatego jeśli masz 2,5 tysiąca złotych do wydania na drona, no to ja jako ktoś, kto oblatał już dziesiątki takich dronów, w tym wszystkie, które przed chwilą wymieniłem, będę Ci raczej odradzał kupowanie dwójki plus. Bo ja jestem prawie przekonany, że w tym dronie nic się nie zmieniło. Oczywiście na papierze oni obiecują różne rzeczy, natomiast no, oni już obiecywali wiele różnych rzeczy w związku z pierwszą wersją jakby dwójki, czyli drugą wersją ogólnie Hubsana. Nawet jeśli ta transmisja obrazu będzie trochę lepsza od poprzednika, to wciąż w realnych warunkach nie uzyskacie więcej niż 3 do 4 km zasięgu. Czas lotu, no jeśli dron lata powyżej 30 minut i macie taki zasięg no do 3 km, to ja uważam, że to jest w zupełności wystarczające. Nie mam wątpliwości, że ten nowy Hubsan będzie miał takie same problemy jak poprzednicy. Jedyne co to 1000 zł więcej musicie za niego zapłacić, więc jeśli byście kupowali Hubsan Zino 2, to za tę różnicę możecie sobie nawet kupić Hubsana Zino 1, żeby mieć dwa drony, albo na przykład do Hubsana Zino 2 możecie dokupić sobie 3 baterie. Hubsan już nam sporo naobiecywał w związku z wersją drugą, no a niestety wyszło jak wyszło, dlatego ja uważam, że jako użytkownicy powinniśmy się teraz trochę wypiąć na tego Hubsana i poczekać, aż w końcu zaczną dopracowywać swoje produkty. Nie zrozumcie mnie źle, niech każdy wydaje swoje pieniądze tak jak chce. Jak ktoś chce kupić Hubsana Zino 2, to niech kupuje i niech mu służy jak najdłużej. Sam przecież polecałem jedynkę i nadal uważam, że jak na tę cenę, to oferuje naprawdę dużo możliwości.
I na niektóre upierdliwe rzeczy można przymknąć oko. Ale jak widzę na forum, że ktoś nowy w droniarstwie pyta się, czy ma wybrać Hubsana Zino 2, czy na przykład jakiegoś drona od DJI i ktoś tam mu odważnie mówi, że przecież Hubsan jest dużo lepszy od DJI, to gdzieś na świecie umiera mały kotek. I to jest właśnie wina tych osób. Macie krew małych kotków na rękach. Tak jak wspominałem, ja recenzję Hubsana Zino 2 już zrobiłem, także możecie zobaczyć ją tutaj. A jeśli nie wierzycie mi, to możecie zobaczyć też recenzję Przemka i sami się przekonać. Zapraszam też do obejrzenia recenzji tej kamerki. Link macie w opisie tego filmu. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się!